Witam serdecznie w programie Design. Dzisiaj porozmawiamy o targach aranżacji, które odbędą się w październiku w Lublinie. A do rozmowy na temat targów zaprosiłam reprezentantkę Targów Lublin S A, panią Małgorzatę Baszak. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, miło mi, dziękuję ślicznie za zaproszenie do Państwa do studia.
Pani Małgorzato, to będzie już trzecia edycja targów w październiku w dniach dwudziestego
Trzeci.
trzeciego, dwudziestego piątego odbędą się targi designu, targi wyposażenia wnętrz. Towarzyszyć im będą różnego rodzaju e, imprezy dodatkowe, e, warsztaty, wykłady znanych projektantów. Do kogo adresowana jest ta oferta? Kogo zaprosimy na te targi dzisiaj?
Targi adresowane są do grupy y, y, mieszkańców y, Lublina, województwa lubelskiego i nie tylko. Y, Kierujemy targi oczywiście do grupy profesjonalistów, y, są to projektanci i architekci wnętrz, ale zapraszamy również osoby inwestujące, czyli właścicieli biura, właścicieli instytucji użyteczności publicznej. Zachęcamy każdego pasjonata aranżacją, wystrojem, aby przyjechał i obejrzał. Myślę, że warto.
Tak, to jest ta strona, do której są dedykowane te właśnie Państwa działania. A wśród wystawców, kogo zobaczymy, z, jak, z jaką ofertą wystawcy wychodzą do mieszkańców Lublina, Lubelszczyzny?
Zapraszamy wystawców, począwszy od oferty, posiadającej ofertę okien, drzwi, podłóg, ścian, jak też oczywiście wyposażenia, co jest w samo w nazwie wyposażenia wnętrz. Więc będą to meble, będą to dywany, wykładziny, tkaniny, dekoracje okien, tak, żaluzje, wszystko co jest i oczywiście porcelana, wszystko co wyposaża mieszkanie, obrazy.
Dekoracje okien. <laughs> Tak, więc targi wyposażenia wnętrz, targi aranżacji, łącznie ze sceną designu, to jest w zamyśle taka platforma, na której spotykają się ludzie, których właśnie dzieli ogromna pasja do designu.
Myślę, że
Dlatego Pani obecność w tym programie, ponieważ Nie ukrywam, że wszystkie rozmowy, które w tym programie się toczą, dotyczą właśnie wzornictwa przemysłowego i szeroko pojętego designu jako działania, które ma zmieniać świat czy przestrzeń wokół nas na lepszy. Właśnie w takim miejscu, gdzie wystawcy pokazują swoje produkty, usługi, projekty, ale także są projektanci, którzy często oprócz tego, że pokazują ofertę swoich własnych biur, prowadzą liczne warsztaty. Właśnie temu dedykowana jest ta równolegle to, tocząca się obok wydarzeń głównych, czyli samych targów, scena designu. Może coś więcej o scenie designu.
Tak, pani redaktor, scena design to jest coś, co powstało w tym roku w zamyśle. Będzie oczywiście wdrażane w życie targów Lublin i w targi wyposażenia wnętrza aranżacji i oczywiście w naszą Lubelszczyznę. Scena design, jak samo za siebie mówi scena, czyli coś prezentujemy w miejscu. Aktorzy prezentują swoją sztukę, a my będziemy prezentować design. My to znaczy nasi wykładowcy, nasze uczelnie, szkoły nasze średnie plastyczne, studia projektowe, jak też oczywiście indywidualni projektanci. W scenie design znajdzie się miejsce właśnie, gdzie będzie wyodrębniona ta rzecz właśnie scena również, na której będziemy prezentować wykłady, liczne wykłady, prezentacje, debaty, z udziałem oczywiście partnerów, o których wspomniałam, jak też będą przestrzenie, przestrzeń awangarda, w której będziemy prezentować design, począwszy od mody, a skończywszy na autach. Przejdziemy przez meble oczywiście, przejdziemy przez użyte, użytkową sztukę designerską i spotkamy się w autach. Tutaj oczywiście już mamy zapowiedź gościa naszego specjalnego.
Czy możemy zdradzić, kto to będzie?
Myślę, że chyba pan Paweł już mnie upoważnił w mailu, w którym potwierdził, że będzie z nami.
Mhm.
Będzie to Paweł Breszke-Czyżewski, nasz lubelski designer, projektant.
Designer, projektant, stylista aut.
Tak, oczywiście jest nam niezmiernie, tak, jest nam niezmiernie miło, że już potwierdził swoją obecność.
<laughs>
E, oczywiście. E, Scena design będzie to miejsce interaktywne, czyli zapraszamy do sceny design oczywiście e, ludzi, którzy mają pasję do, do sztuki, do tworzenia sztuki, do tworzenia formy.
I myślę, że tutaj będą również, będzie, będzie przestrzeń Baby Design, w której właśnie, o której chcę wspomnieć, kierujemy ją oczywiście do naszych najmłodszych mieszkańców województwa.
Właśnie.
I w tej, w tej przestrzeni znajdą się liczne szkolenia, wykłady właśnie dla naszych maluchów. Będą to wykłady pod okiem, pod nadzorem projektantów i naszych wykładowców z uczelni, czyli profesjonalistów w dziedzinie designu.
Właśnie, aby mm, uczyć tego designu, aby y, zarażać designem, aby budzić pasję do designu, no musimy zaczynać już tak. od tych najwcześniejszych tak. lat i kształtować to wyczucie e, stylu, smaku, piękna, e, otwarcia na sztukę, także u najmłodszych.
Tak.
Także będą oczywiście dodatkowe zajęcia dla dzieci, będą warsztaty, ale będą też nagrody i niespodzianki, tak jak co roku, ale będzie także konkurs, który jak co roku na targach aranżacji się odbywa.
Oczywiście. Oczywiście. Mamy w planach, w zamyśle konkurs właśnie w przestrzeni Baby Design. W planach jest zaprojektowanie przedmiotu designerskiego. Nie mogę jeszcze do końca zdradzić, mam już swój pomysł, ale czy wyrazi firma chęć i zgodę na współpracę, dopiero się okaże i będziemy o tym wiedzieli na targach, ale będzie to zaaranżowanie designerskie przedmiotu konkretnie, który później przez dorosłą osobę, projektanta już, oczywiście profesjonalistę, tak, będzie wdrożone w produkcję.
Mhm. Profesjonalistę.
Myślę, że projekt się sprawdzi.
Czyli będzie to innowacja.
Będzie to innowacja, tak, i myślę, że projekt się sprawdzi.
<laughs>
Ufam, że się sprawdzi, że, że firma, o której myślę, zechce z nami nawiązać kontrakt.
Targi adresowane są do osób, które poszukują inspiracji, które urządzają lub remontują swoje domy, mieszkania, biura, wnętrza. Ale czy łatwo jest obudzić tą pasję do designu? Czy z roku na rok zauważa Pani, że mieszkańcy Lublina no, budzą się i otwierają na nowoczesność, na design oraz na całą sferę tego, co ten design sobą reprezentuje i co wnosi, bo design, o tym już była mowa w tym programie, i profesjonalne doradztwo architektów wnętrz, specjalistów Często ograniczają nam nakłady i dzięki temu możemy więcej pieniędzy poświęcić i bardziej spektakularny efekt osiągnąć, jeżeli korzystamy z wsparcia architekta.
Oczywiście.
Czy to zainteresowanie rośnie?
Jest oczywiście ogromne zainteresowanie, pani redaktor, i y, rozmawiam oczywiście ze zwiedzającymi, z wystawcami. Mam tę przyjemność y, y, mieć kontakt z jedną i drugą stroną i wiem, że jest ogromne zainteresowanie ze strony zwiedzających właśnie, żeby y, mieli możliwość y, nawiązania y, kontaktu, współpracy, a przynajmniej zasięgnięcia jakichkolwiek porady, tak, u profesjonalisty, u architekta, projektanta wnętrz.
Porady?
Niejednokrotnie rzeczywiście po umeblowaniu, urządzeniu mieszkania osoby indywidualnej okazuje się, że są jakieś niedociągnięcia, które faktycznie szybciutko by zniwelował projektant, tak.
Projektant.
I tutaj zwiedzający bardzo, drugi już rok, druga już edycja, oczywiście ze zwiększoną ilością zwiedzających i wiem, że są bardzo zadowoleni z tego, że mogą właśnie na targach zasięgnąć porady i rzeczywiście później to przeradza się w kontakty i w współpracę.
Mhm.
Także myślę, że targi wnoszą to dobrodziejstwo, że tak powiem, kontaktu bezpośredniego z architektem. Czasami myślą, że projektant, architekt jest niedostępny, jest to osoba, która tak,
Mhm. Często też pozostają w przekonaniu, że to jest bardzo droga usługa, że w ogóle słowo design kojarzy się z jakąś wygórowaną, astronomiczną kwotą, a ja to tłumaczę, że nawet drobne przedmioty też jest w nim myśl ludzka, jest w nim innowacja i jest w niej design.
tak, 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 oczywiście.
Także będziemy oczywiście popularyzować i zapraszać mieszkańców do uczestnictwa w targach Aranżacje, ponieważ jest to miejsce, gdzie mogą nauczyć się i zobaczyć, jak profesjonalnie projektuje się wnętrza, uczestniczyć w wykładach, w warsztatach, skorzystać z porad i po prostu zainspirować się, bo niekoniecznie musimy wyręczać swoją inwencję twórczą wskazówkami architekta, ale chodzi o to, że dzięki podpowiedzi, dzięki oglądaniu różnych przedmiotów jesteśmy w stanie wykrystalizować swój własny styl i swoje własne poczucie, co jest dla nas dobre we wnętrzu.
Oczywiście.
Dlatego architekci też ukierunkowują i podpowiadają nam to, czego tak naprawdę oczekujemy we wnętrzu.
W pierwszej edycji i w drugiej moja firma także brała udział i ja osobiście uczestniczyłam w wielu wykładach i były to naprawdę bardzo interesujące wykłady. Bardzo mile wspominam wykład pana Janusza Kaniewskiego, który po prostu z tak ogromną pasją, z takim zaangażowaniem mówił o tym, co robi i także tłumaczył, że w zasadzie nie ma żadnych granic.
Mhm.
Musimy wierzyć w swój, w swój talent, w swoją pasję i doko- dokonywać małymi kroczkami rzeczy wielkich. I to był wykład, który naprawdę długo pozostał w mojej pamięci i byłam bardzo wdzięczna, że właśnie podczas targów Aranżacje w Lublinie mogłam uczestniczyć w wykładzie no, światowej sławy, światowej sławy designera, architekta. Czy w tym roku też będą takie sławy z wykładami w naszym Lublinie?
Tak, pani redaktor, mamy oczywiście już rozmowy, prowadzimy z, ze znanymi studiami.
Mhm.
Jedno z tych studiów to jest studio Malafor, również oczywiście świetni projektanci. Jest to studio, są to projektanci, którzy wywodzą się rodem oczywiście z lubelskich szkół i z Lubelszczyzny, więc tym bardziej będzie nam miło, jeśli przyjadą i będą gościć u nas i poprowadzą wykład na temat designu.
Mhm.
Rozmawiamy oczywiście z, jeszcze z dwoma studiami, więc myślę, że będzie okazja rzeczywiście posłuchać kolejnej edycji o designie, o, o tworzeniu trendów. Myślę od profesjonalistów ze świata oczywiście również.
W ramach sceny designu będzie, jak już Pani opowiedziała, miejsce na awangardę, miejsce na modę design, na baby design, ale będzie także drogowskaz design. Co kryje pojęcie drogowskaz design?
Drogowskaz Design to będzie, to jest miejsce przeznaczone dla naszych lubelskich uczelni, które będą kreować wśród młodych projektantów design właśnie w ich myśleniu. Będą oczywiście zachęcać młodych przyszłych projektantów, jak też będą pokazywać, prezentować, którą drogą, którędy idzie się rzeczywiście, żeby dotrzeć do tego designu, który tak naprawdę wkracza, myślę, że już chyba wielkimi krokami można powiedzieć, bo i u nas w Lublinie dużo dzieje się wydarzeń na związanych z designem. Więc myślę, że u nas nasze uczelnie wskażą właśnie drogę do designu. Tak jak pani właśnie wspomniała o panu Kaniewskim Januszu, który oczywiście w swoim wykładzie również mówił, że od dziecka uczy się i uczy się kolorów, i uczy się barw, i uczy się użyteczności, co jest właśnie, nazywa się w ogólnym pojęciu oczywiście między innymi designem.
Mhm. Mhm.
Tak też tutaj ufamy, że nasi przedstawiciele uczelni i szkół wskażą właśnie ten drogowskaz, jak to będzie wyglądało.
Właśnie. To, co także w swoim wykładzie mówił pan Kaniewski, że design to nie tylko piękno przedmiotu, użyteczność przedmiotu, funkcjonalność, ale to także powodzenie na rynku, bo dobry design to według niego taki design, który broni się na rynku i znajduje swoich klientów.
Tak. Tak. Tak.
Czyli to musi być dobrze zaprojektowane, funkcjonalne, użyteczne, ale musi też mieć adekwatną cenę do jakości.
Tak.
I właśnie tego rodzaju informacji oczekujemy od sceny designu, oczekujemy od targów aranżacji i oczywiście zapraszamy serdecznie mieszkańców w dniach dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego października tego roku do odwiedzenia targów i sceny designu, a także zachęcamy wszystkich, którzy produkują, są dystrybutorami, usługodawcami branży szeroko pojętego designu i wyposażenia wnętrz, aby skorzystali z oferty targów Lublin i zechcieli pokazać mieszkańcom Lublina swoje produkty.
Oczywiście.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Mam nadzieję, że targi okażą się sukcesem i że będzie to kolejne miejsce, które będzie uczyło designu i będzie budowało tą przestrzeń i pasję wśród i młodych, i starszych mieszkańców Lublina właśnie do designu.
Proszę.
Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję ślicznie.